No i tak, dzisiaj jest 3.6.2021, Czupel Wilkowicki, SP/BZ-046. Aktywowałem ten szczyt tylko na 2 metrach. Co tu powiedzieć? 19 QSO w logu. Tak, tu 19 do 20 punktu, ale tu się gdzieś pomyliłem, także tak to tu jest. Radio jest tutaj jeszcze, widać antena rozłożona. Tu jest szczyt. No dzisiaj Boże Ciało, pielgrzymki można powiedzieć, ludzi masakrycznie dużo. Tomek z mamą poszli niżej. Jest jeszcze z nami Mirek SQ9 RNW. Na KF on się rozłożył trochę niżej. I co, pomachajcie. Tomek już chodzi, pogoda super dzisiaj. Teraz nagrywam, pokaż mamo Tomusia. Tomuś wchodzi tutaj, marudzi, bo się nie wyspał po drodze. Jak zasnął, to byliśmy na szczycie już, o tak. No i co, Mirek tam troszkę niżej jest, na KF-ie. Także no, bo tu się nie dało na szczycie, też nie chcieliśmy przeszkadzać zbytnio ludziom. No bo jednak każdy idzie wypocząć w te góry, żeby cisza, spokój, a tutaj radio jednak trochę robi hałasu. Także trzeba też myśleć o innych. I co, no idziemy chyba na dół, czy na dół, no. Pogoda jest super taka na wędrówki akurat. Jutro może jakaś, nie wiem, też myślałem Hruba Buczyna, Bukikula, tam gdzieś pojechać jeszcze, bo trzeba wykorzystać długi weekend, o. Nie? Tomek, ty kamienie zbierasz, tak? Wszystko cię interesuje. No tata będzie niósł tego ciężkiego Tomka, 9-kilowego już teraz.
No nie dotykaj mundki, nie dotykaj.
No. Jakaś mi tu osa jeszcze atakuje. Dobra, pomachajcie.
Tomciu, gdzie jest tata?
Tomek, pa, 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 pa. Ja też pomacha. Pa, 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 pa. <laughs> Dobra, kończymy.